Nie, te punkty są świetne. Ej, grupa Kucharczyka zrobiła 20-punktowy regulamin. Nie, tępy pychuju. Tłumaczyłem ci, że robimy wszyscy kurwa. <śmienia> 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 e, szanowni Państwo, e, chciałam przypomnieć, że jesteście Państwo <śmienia> na mikrofonie. Ogólnie. Ostatnia trójka, 11. A masz coś para takiego, którym można wejść na Mirai? Tak przed Rebem? Nie, nie słyszę, co pan mówi. Kurwa, bo chciałem zobaczyć, czy da się Taska wziąć na Fire Elementale i czy Taskiem na Fire Elementale można zabijać mutanty. Czaisz. Co pan do mnie mówi? Pan na... no, do mnie mówi, panie kolega? O luz. Halo włączony mikrofon przez przypadek. No Zaraz tak się domyślałem. Wyjdzie. On tam gra w coś, czy co? Tak? Nie, Mister Destructoid. A więc proszę Państwa, tutaj popatrzmy. Ja największa... się zastanawiam się, czy jakbyś wziął taska na te, jak one tak? się nazywają, nie, na nie, nie zakłócam, te, no, Fire Elementale, nie? Panie ja kolego... Nie... 750 Fire Elementali i ciekawe czy zalicza mutant twoje elementy, ale bo jakby zaliczał Nie kolego, niech pan się wyłączy że kurwiasz do drugiego nie? i jesa jesteś zrobiony, bo z nich jest w chujek zalicza? ale co pan tam robi panie kolego? zalicza? niech pan sprawdzi czy to. nie jest pan ale w stanie tą osobę wyciszyć może jest taka opcja jest no jest taka opcja ja, ja bo na razie jest, tutaj no, coś bo i to co był, bo teraz też nie wiem, Pani zanotowała? I jak tam Tastrzyk poszedł? To się odzywa. No właśnie, właśnie widzę. No pan przeszkadza tutaj Dobra, dwa. Yy, da, yy. nie Nie no. wiem, czy nie ma Pan tutaj opcji Będziesz być cool. HXP, trzeba wejść na stronę, Front End Developer. Moje doświadczenie. Panie kolego, niech pan tutaj. Pan chyba nas nie słyszy, tutaj, bo. No, tak wygląda, no ale ja, ja może tutaj zamknę swoją prezentację wymykła. i próbuję pana w ogóle jakoś usunąć z naszego spotkania, bo to chyba jakaś pomyłka jest, prawda? Ja może zejdę z tego będzie... ekranu. Ja się. Co to jest kurwa jabłko jakieś? Coś tutaj. No nie no, pan, ja, ja zamelduję to do pana dziekana i pan traci, yy, że tak powiem, uprawnienia tutaj do tych spotkań. To nie może tak być, żeby się pan zachowywał tutaj w sposób nieodpowiedni. Jeżeli pan nie dorósł do studiów, no to proszę pana yy, do widzenia. No nie ma takiej opcji, yy, że pan tu będzie yy, terroryzował nas wszystkich. Halo? I kto tam jeszcze? Z kim on konwersował? Kto tam był jeszcze? Ja panów skłaszam w trybie takim yy nadzwyczajnym do dziekana i prawdopodobnie to pan zakończy tutaj yy karierę. Może mi też tutaj ja jestem słyszalny, halo? Tak jest pan słyszalny, to chyba była jedyna osoba, która tutaj mówiła. No nie, ale z kimś tam tą konwers konwersację prowadził pan. To. Wydaje mi się, że po prostu włączył mikrofon niechcący wyłączył głośniki i rozmawiał w ogóle nie z jakąś osobą. Myślę, pani tak. nawet halo? nie z naszej sesji, więc ja to zdarzenie zgłoszę do pana dziekana i. Halo. Panie profesorze, to ja się odzywałem i ja przepraszam bardzo, ale właśnie mi się wyciszyły głośniki, ja zostawiłem mikrofon wie, włączony. Jak pan, tutaj, jak pan tutaj jeszcze wykłady prowadzi w języku łacińskim, to no nie ma o czym gadać, panie kolego. No, trzeba... Tak, ja, ale ja bardzo przepraszam, po prostu rozmawiałem ze współlokatorem. No. No, panie Kolego, no, ja nie wiem, no, trzeba się, wie pan, troszkę tutaj y, ograniczać w tych występach solo, bo Pan tu, że tak powiem, w pewnym sensie, no, nas tu wszystkich steroryzował. Ja pan jakimiś treściami, o których my nie, nie bardzo byliśmy zainteresowani i tyle, no, zawalił Pan tutaj trochę wykładu, tak? Bardzo przepraszam, jeszcze raz naprawdę, to się nie było Niech Pan wyłączy nie swój, swój ten mikrofon i już mam nadzieję, że ja pan konkurencyjny w stosunku do domu. Nie, oczywiście, A? bardzo przepraszam i to się więcej nie powtórzy, panie profesorze. Zobaczymy. Bardzo przepraszam. Zobaczymy.